Bracia i siostry, nasza bowiem Ojczyzna jest w niebie. Stamtąd też, jako Zbawcy, wyczekujemy Pana naszego, Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobne do swego chwalebnego ciała. Tą potęgą, jaką może On także wszystko, co jest sobie, podporządkować. Ta krew z grzechu obmywa mnie. Ta krew czyni mnie bielszym od śniegu. Ta krew z grzechu obmywa mnie. To jest baranka święta krew. Bracia i siostry, w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem, a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Witajcie, kochani. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duszo moja, uwielbiaj Pana i nie zapominaj o Jego dobrodziejstwach. On Ciebie w słabościach wspiera, a winy łaskawie przebacza. To Bóg Cię przy życiu utrzymuje, a w miłosierdziu dobrami obdarza. Ojcze, z pokorą i skruchą przyznaję przed Tobą, że mnie miłujesz, a ja Ci tak mało dziękuję. Przebacz moje roztargnienia na modlitwie i zaniedbania w mych obowiązkach. Proszę, dodaj mi siły, bym chętnie i radośnie szedł drogą Twych przykazań i Tobie ufał. Ojcze, Ty jesteś życia naszego celem ostatecznym. Niech mnie i moich najbliższych błogosławi Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Tak pragnę wielbić Cię, dobry Panie mój, tak pragnę wielbić Cię, bo Ty dajesz mi rozpoznać wolę Twą.
Tak pragnę wielbić Cię, dobry Panie mój, śpiewam Ci, pragnę ręce swe do Ciebie wznieść. Tak pragnę wielbić Cię, dobry Panie mój, tak pragnę wielbić Cię, dobry Panie mój. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku. Amen. Boże, Ty rozjaśniasz noc i sprawiasz, że po ciemnościach wschodzi światło. Zachowaj nas tej nocy od pokus złego ducha, abyśmy o świcie nowego dnia Tobie składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Całym sercem swym oddaję Ci cześć, każdą myślą swą oddaję Ci cześć, z całej siły swej oddaję Ci cześć, o Panie mój. Tchnij moc, tchnij miłość i przenikaj życie me, bo całym sercem swym uwielbiać Cię chcę, bo każdą myślą swą uwielbiać Cię chcę i z całej siły swej uwielbić Cię chcę. O Panie mój, Panie mój, Panie mój. Całym sercem swym oddaję Ci cześć, całym sercem swym oddaję Ci cześć, Panie mój. Amen.